Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, jako największy pojeb R P, mimo tego, że mam nieźle najebane w mózgu, chciałbym wyrazić swoją opinię na temat dobrze znanego wam portalu fotka kropka p l, ale nie o samym portalu chciałbym wam coś powiedzieć, lecz o tych pojebanych użytkownikach tej strony, których znacie jako fotkowiczów. Rozpierdalają mnie niektóre pojeby z fotki, których zachowanie może doprowadzić człowieka do kurwicy, nerwicy w kurwu i tym podobnych efektów ubocznych czyjejś głupoty. Na przykład dajmy na to, siedzę sobie na fotce, chodzę po ludziach i szukam jakichś fajnych czy też interesujących profili i powiedzmy, że znajdę jakiś profil koniku, na przykład Sexy Ania Sweet Madzia czy też Love Marysia, no i se myślę, nie znam jej, ale ma fajne fotki i interesujący profil, to se ją zaproszę do znajomych, nic nie zaszkodzi przecież. I kurwa to, co mnie najbardziej wkurwiał takich skurwysyńskich osób, to to, że kurwa wyślesz takiej kurwie zaproszenie i dobrze wiesz ty i ona, że się nie znacie, a ta pizda ci napisze wiadomość albo komentarz w stylu elo, znamy się, siemka, nie znamy się, dlaczego mi wysyłasz zaproszenie? No kurwa jak widzę takie coś, to bym chętnie wziął te ich puste łby i napierdalał w ścianę, aż by zmądrzały. No kurwa wysłałem ci zaproszenie, to je akceptuj, a jak się coś nie podoba, to wypierdalaj i nie pytaj się głupio kurwa mać, czy się znamy. Żal mi takich osób. Słuchajcie Romka, bo dobrze pierdoli. I to znaczy mówi. Jako prezydent Stanów Zjednoczonych sam nieraz doświadczyłem takiego popierdolenia u niektórych fotkowiczów, a w szczególności fotkowiczek. Nawiązując do wypowiedzi Romka na temat zaproszeń, chciałbym dodać, iż mnie osobiście doprowadza do kurwicy następująca rzecz. Wysyłam komuś zaproszenie na fotce bez znaczenia czy znam tą osobę, no i czekam sobie i czekam na jakiś odzew, czyli akceptację bądź też odrzucenie, i niecierpliwym będąc patrzę na profil danego użytkownika, któremu wcześniej wysłałem zapro i w polu ostatnie logowanie widnieje napis na przykład godzinę temu, a w polu wysłane zaproszenie do tej osoby sześć dni temu. No kurwa chuj mnie strzela. Czy wy kurwa ludzie macie kontakt ze światem? Po chuj zakładacie konta na fotce, jak kurwa nie macie czasu nawet na zaakceptowanie czy też odrzucenie pierdolonego zaproszenia? No mają rację, ja się absolutnie z nimi zgadzam. Słuchając ich mądrych słów chciałbym powiedzieć coś równie trafnego i nawiązującego do tych popierdoleńców z fotki kropka p l. Pomijając już to, co powiedzieli Romek i George, pragnę dodać, iż mimo tego, że posiadam bardzo silną osobowość, nic mnie nie wyprowadza z równowagi, tak jak niektóre niedojebane nastoletnie kurwy w wieku od około dwunastu do około piętnastu lat. Tutaj przypomnę, że słowo prostytutka oznacza zawód, a słowo kurwa jest cechą charakteru. No więc nieraz surfując po fotce, a robię to zawsze gdy mam wolny czas, i oglądając profile ziomali zrytych i mniej zrytych, żalowych i nieżalowych, pasztetów i zajebistych lasek, natrafiam jak wielu z was pewnie na profile, których jeszcze nie oceniłem. No i Z racji tego, że jestem życzliwym człowiekiem, nawet jeśli ktoś ma brzydką mordę, cycki jak ameba i dupę jak słoń, nie dam mu niskiej oceny, zazwyczaj daję jedenastki. Ale przejdźmy do rzeczy. Przypuśćmy, wchodzę na profil jakiejś gównianej kurwy o niku w stylu Sexy Madzia dziewięć cztery lub na przykład Aniusia dziewięć pięć. No i daję jej najwyższą możliwą ocenę jaka jest, czyli jedenastkę. Następnie po kilku, może kilkunastu godzinach logując się na swoje konto i wchodząc na zakładkę oceny widzę coś, za co bym tą kurwę z przyjemnością wypierdolił w dupę, następnie rzucił na pożarcie mojemu staremu. Patrzę na zakładce z ocenami. Nazwa profilu, Sexy Madzia dziewięć cztery, twój głos, jedenastka, głos na ciebie, jedynka, no kurwa mać, ja pierdolę, jak se o tym przypomnę to mnie kurwica bierze i zaraz pan chyba ten mikrofon rozkurwie za takie coś. Taką kurwę powinno się wziąć, przywiązać do jakiegoś kibla, do którego się wcześniej nasrało, wiążąc przy tym jej ręce i nogi, wsadzić łeb do tego kibla, następnie spuszczać wodę i szorować szczotką do W C po cipie, aż by się dziwka rozumu nauczyła. To ja kurwa z czystego serca dałem jej jedenastkę, mimo tego, że ma ryj jak tatarskie siodło i suty jak wentyle od Jelcza, a jak patrzę na nią to aż mi papę z dachu zrywa, a ta szmata skurwiała ośmieliła się dać mi jedynkę. Kurwa jebać jebać jeszcze raz jebać takie pokurwione laski. Szkoda słów. Dziękuję za uwagę. Cześć.